Yo, yo, siemano. Dzisiaj filmik znowu z tej wioski. Widzę, że podobają wam się filmy z tego Minecrafta. No to postaram się z tego też nagrywać. Oczywiście nie opuszczę Robloxa, ale ten. Ech, dobrze, i są, jest parę nowych rzeczy tutaj. Ech, też wam o takim jednym miejscu nie mówię. Grałem tu z kuzynem, on sobie zrobił tam, wiesz, wiecie, zaraz wam w sumie pokażę wszystko. Ej, tu są ogłoszenia wioski. Zakażone rzeczy. T N T, potka zatrucia, a łańcuchy tylko w więzieniu. Wiecie, czemu są guziki? Że, że jak chcecie coś zrobić, to rozwalacie i da jakieś ogłoszenie, rozwalacie i dajecie tabliczkę. Pokażę wam jeszcze tajną bazę, jest bardzo tajna, patrzcie. Tam są te stwory. Znalazło mnie. To jest też rzadkie zjawisko. Klikamy sobie tutaj w tą dźwignię, nie? Otwieramy tutaj, tutaj coś mamy. Otwieramy tajną bazę. Coś mi się tu nie podoba. Coś mi się tu nie podoba. Ech. Times of the day, halo. O nie, ciemny dzień jakiś. Dobrze, nie? I tutaj otwieramy. Jeżeli jest wyłączone, to działa. To jest też taka podpucha. No i wiadomo, co teraz zrobić. Zamknąć to przejście. Patrzcie. Teraz idziemy tutaj i tu już będzie zamknięte. Zobaczycie. Zamknięte. Trawa odrośnie. Teraz sobie idziemy tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Oj. I mamy tajną bazę. Tu ją zamykamy. I mamy tutaj wyjście ewakuacyjne. Mamy tutaj psy. Ten to jest mój pies. Kokaina się nazywa. A to jest mojego ku-, kuzyna Marihuana. Dobra. I tu mamy wyjście. Tu mamy taki śpiwór. Oczywiście to jest akurat legalne. Tu jest taki blok, a tam chyba coś się kryje z tym blokiem. Nie żadna tajna baza, tylko mechanizmy. A więc ja chcę go niszczyć. Trzymamy kowadło. Tu są nielegalne rzeczy. Mamy potki zatrucia. Łańcuchy, T N T. Tego zrobimy jeszcze więcej oczywiście, no ale...
Tu mamy jakieś pierdołki. Niepotrzebne. A to są puste skrzynki. To jest w ogóle mało skryte, bo my tu jeszcze coś gdzie indziej damy. Jeszcze nie wiem gdzie, no ale ten. To jest baza moja z, z takim jednym kuzynem Karolik, Karolix Games. Obiecuję, obiecuję normalnie z ręką na sercu, że przypnę wam link do jego kanału. Przypnę. I ten. To jest wszystko. Wyjście. Zaraz wam pokażę, gdzie się wychodzi. Mam dywan z mchu. Idziemy tutaj. Lecimy, lecimy. Wchodzimy tu. To jest jeszcze mało rozwinięte przejście, no ale wychodzimy. Jesteśmy w takim oto miejscu. I jesteśmy tutaj. Teraz ktoś sobie może pomyśleć, że byliśmy w jakiejś podróży. I sobie idziemy. I jest taka właśnie, już wam się ukazuje ta jedna rzecz. Zbudowałem dom, ja go nie chcę, on jest na sprzedaż. Skończyłem już go, budowałem go poza odcinkiem. Mamy tutaj dom, on jest na sprzedaż. Na sprzedaż mój nick Duduś. Cena sześćdziesiąt cztery kasy. Wy jeszcze nie wiecie, o, o co z tym chodzi. Piękny dom, drewniany, są tam pokoje. Wchodzimy. Wchodzimy drewnianymi drzwiami, później mamy żelazne. Mamy tu pokój. Pyk. Patrzcie. Czekajcie, tu się da, jakoś da jechać. Okej. Pyk, no i możemy pyk, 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 pyk. Myszkę. Możemy sobie grać. Tak? Ech. Tutaj mamy taką jakby szafę. I tu mamy łóżko. Bardzo wygodne. Drzwi są takie, no bo tak myślę, że będą, mam nadzieję, że będą ładne. Mm. No i tu jest też zielony dywan, nie? To żeby było wiadomo, że tu ktoś ma pokój. Tu jest kuchnia. Mamy różne rzeczy. Mamy kran z kuchni. No i tu są piece oczywiście, kowadło, żeby było. No i idziemy na górę. Tu mamy też takie beczki. Patrzcie na te okna, jakie są profesjonalnie zrobione. Wszędzie prawie można je zamykać. No ale to jeszcze jest do zakończenia. Jak to ile już trwa? No sześć minut.
Pyk. Okej. Okej. No i tak, zamykamy to, to, to. Okej. Teraz. Pyk, pyk. Aby to, aby tylko to, co idzie. No bo jak nie idzie czegoś zrobić, no to nie zrobimy, tak? No tu są takie dwa okna. Wiadomo, czasami się nie chce, żeby was ktoś podglądał. Na przykład jak ktoś do mnie przyjeżdża, to też zamknięty, zamykam okno. Ech. Pyk, pyk, pyk. No i dobra. Jeszcze tak. Zaś mi to nie działa. Ech, tylko teraz tak. Czas, dzień. Okej. Pyk. I teraz możemy to zamknąć. I teraz widzimy, że tu jest ciemno. A więc jeszcze to oświetlimy. Pyk, pyk. I to jest taki salon, tak? Tam jest kuchnia. Tu nawet, o, widzicie, się zamyka. Ale no, nie mogło jeszcze zabraknąć łazienki, oczywiście. A więc wchodzimy. Takie drzwi mi się kojarzą z łazienką, nie wiem czemu. Mamy tutaj, o, kibelek. Otwieramy klapę i robimy coś, co musimy. Ech, mamy wanienkę. I mamy kran, tak? Wszystko, co potrzebne. Tu jest też taki stół, poduszeczki są. Patrzcie, siadamy sobie. Jeżeli chcemy mieć troszkę większy stół, to sobie go rozkładamy, tak? No i mamy większy, tak? O. Ech, no talerzów nie mamy, no bo nie będę dawał pełnego zaopatrzenia, ale już jedzenie jest, a więc wiecie. Pyk. Okej. Idę się przespać, bo jest brzydka pogoda. Też konie mi umarły. Niestety. Przez burzę. Niektóre się dało uratować, niektóre nie. I zrobiłem też grób dla tych koni. Dobrze.
Ech, mój brat coś tam ogląda, a więc tak, teraz sobie otwieramy ech, drzwi. Pyk, pyk. Tutaj nie ma tych zasłon, no bo tak pomyślałem, że się nie opłaca. Ech. A i tak mało osób z tego będzie korzystać. No nie wiem, co to jest za dziura. Chyba wam wszystko tutaj pokazałem. Mam jeszcze zamiar zbudować ratusz chyba. No i sąd. Co jest za tabliczka? Pusta tabliczka, proszę takich nie stawiać. Pyk, okej. Też dróżkę zrobiłem, nie wiem, czy to było na filmie, a może w filmie, czy nie. Odbudowałem stajnię też. Zrobiłem studnię, ale to taka studnia, wiecie, żeby była. No i tu jest grób tych koników. Lip konie, muszelka ciapek. Data. Zmar- kiedy zmarły. Są tu guziki na ozdobę i tu jest skóra po nich. Patrzcie. Z każdego wyleciało po trzy. Teraz się pomódlmy. Dobrze. Yy, lampion zaraz tam damy. Dobrze, a więc tak, dajemy tam lampion. Czy świeczki? Lampion lepiej. Pyk. No i jakiegoś kwiata im tu damy, nie? Ech, co ja tu potrzebuję? Doniczkę to będzie... Tu będą kwiaty raczej. Pyk. Dajmy tego. A tu będzie doniczka. Bo tu są rzeczy do domu. Pyk. Tak i tak. Dobrze. To by było wszystko na, w tym filmie. Na tyle. Czy ja coś jeszcze zrobiłem? Chyba nie. A więc... I mój kuzyn się zaczął tam troszeczkę budować. On po prostu zrobił obramowanie, szki- bramie, obramowanie tego i drzwi. Ja to za niego dokończyłem. No ale to ja zrobiłem ten dom w sumie. A więc to jest mój. No ale ja go sprzedaję.
A więc ten. Jeszcze wam muszę pokazać, że on zrobił też sobie tajną bazę. Też sobie zrobił tajną bazę. Yy, nie ma jak ona jakichś rzeczy takich, wiecie. No ale są, jest tajna baza, ma tam ukryte rzeczy. Skąd ja mam miecz? Nie wiem, dobra. Pyk. Otwieramy, schodzimy. Tu są takie, wiecie, tabliczki, które ja postawiłem. Ech, no żeby się ktoś przestraszył, jak tu wejdzie, nie? Że stop, stop, że Herobrine tu jest. Okej. Troszkę jest jedna rzecz niedopracowana. Ja ją zmienię. Wpiszę sobie drabina. Drabina. I teraz tutaj można dopiero wejść. Patrzcie. Pyk, pyk. No i dobrze. Teraz kładziemy po prostu tu dywan. Tu ma takie zasłony. No wiadomo, nie jest to tajne, bo to każdy widzi. Ma tu też stanowisko gamingowe. Ma konia, którego ja mu tu przyprowadziłem. Osłojony ten koń jest. Założę mu jeszcze tylko siodło. Mm, pyk. Jedź. Okej. Teraz tu. A mu nie da się założyć siodła. Dobra. Halo? Okej, niech tu siedzi. I gra w Minecrafta. Mm, pyk. Dobrze. A więc takim akcentem kończymy ten filmik. A więc nara.